Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmiku zrobimy coś prostego, ale pożytecznego, takiego, czego będziemy używali na co dzień. I dzisiaj będziemy robić haczkę, motykę, chwastowniczkę, nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, ale będziemy robić coś, czym będziemy mogli sobie pielić ogródek i czym będziemy mogli zaimponować naszej żonie, czy mężowi, czy komukolwiek, kto robi w ogrodzie, bo to niekoniecznie akurat mężczyzna musi kuć. Kobiety też są w kowalstwie bardzo pożądane i robią piękne rzeczy. Więc dzisiaj będziemy robić z kawałka resora. Wybrałem resor, dlatego że no, jak już coś zrobimy, to żeby to było jak najbardziej trwałe. Można robić taką haczkę z zwykłej stali konstrukcyjnej. No i oczywiście to nikt tu nie będzie jakby kamieni tym przerabiał, ale jak już robię dla mojej żony, to niech to będzie trwałe na lata, więc zrobimy sobie z kawałka resora. To jest resor, który ma może 7 mm grubości. W zależności od tego, coś spadło mi z wentylacji, z rury wentylacyjnej od paleniska. Płaskownik ma 16 cm grubości, znaczy długości i 6 cm szerokości, no gdzieś około 7 mm grubości. I co będziemy robić? W jaki sposób? Ja tu narysuję kredą. Sobie na mojej prasie balansowej, można to też zrobić fullerem, można to też zrobić za pomocą młotka. Ja akurat chcę, żeby to tak wyglądało. Oddzielimy sobie na mojej prasie ręcznej w ten sposób materiał, czyli ta część, która będzie tworzyć jakby nam ostrze tej naszej motyki, a ta część, która będzie nam tworzyć tuleję naszej motyki, bo to będzie tuleja, że moja żona sobie mogła zmieniać trzonek w zależności od potrzeb na dłuższy, na krótszy. Także tak to zrobimy. Będziemy sobie to, co będzie stanowiło nam tuleję, będziemy sobie rozklepywać na płasko, tak jak robiliśmy to przy grocie, na moim filmiku z grotem. Czyli po prostu na płasko, na kwadrat, tutaj nie będziemy robili stożka, ja wszystko pokażę, a z tej strony będziemy rozklepywać na to ostrze, czym będziemy pracować w ziemi. Także prosty, krótki projekt dla zaimponowania, dla zrobienia czegoś użytecznego, czyli czegoś, czego będziemy naprawdę używać. Możemy się poczuć jak taki wiejski kowal, robiąc coś naprawdę prostego, ale ambitnego. Także zabieramy się do kucia.
Nasze kucie zaczynamy od odseparowania naszego płaskownika na prasie ręcznej na dwie części. Dzięki temu oddzielamy sobie tą naszą część, która będzie tworzyć tuleję, od tej, która będzie tworzyć naszą część roboczą motyki. I bez prasy lub gilotyny jest to dosyć trudne do zrobienia, ale możemy spróbować zrobić to za pomocą dwóch prętów. Jeden kładziemy na kowadle, a drugim od góry będziemy uderzać młotkiem. No i tu przyda nam się pomoc drugiej osoby. Podczas separowania tych dwóch części w płaskowniku materiał na środku będzie nam się spęczniał, więc musimy go rozkuć na tą samą grubość, czyli po prostu spłaszczyć na tą samą grubość co reszta płaskownika i robimy to po prostu równomiernie po całej grubości czołem młotka, czyli tą płaską częścią młotka. Teraz przejdziemy sobie do rozkuwania materiału na naszą tuleję i robimy to za pomocą rąbu młotka, czyli tej wąskiej części. I rozkuwamy wszerz równomiernie od lewej do prawej i od prawej do lewej. Staramy się uzyskać taką samą grubość na całej powierzchni materiału i doprowadzić ją do pożądanej szerokości. I w tym wypadku chcę osiągnąć szerokość 9 cm, tak by po zawinięciu obwód tulei był taki sam jak obwód styliska, na którym będę ją osadzał, tą naszą motykę. Pamiętamy również o kontrolowaniu kształtu naszego tego materiału poprzez kucie w pionie, tak by krawędzie naszego materiału nie były zbyt pogięte. Po tym jak osiągniemy docelową szerokość naszego materiału, możemy zacząć rozkuwać rąbem młotka wzdłuż materiału, czyli nie w poprzek. Dzięki temu jego grubość się zmniejszy, a zwiększy się jego długość, nie zmieniając tym samym szerokości materiału. Na końcu sobie jeszcze tylko wszystko wyrównamy i spłaszczymy do końca czołem młotka, tak by uzyskać gładką powierzchnię. Normalnym jest, że podczas kucia naszego materiału będzie on nam się zniekształcał, dlatego nadmiar materiału, jak i nierówności możemy odciąć przecinakiem na gorąco. I pamiętamy, żeby pod przecinanym materiałem podłożyć jakiś większy materiał, tak by podczas przecinania nie uszkodzić bitni kowadła.
Fajną techniką, jeżeli ktoś nie posiada szlifierki, jest pilnikowanie na gorąco materiału za pomocą np. pilnika do kopyt czy pilnika do drewna. I rozgrzany materiał bardzo łatwo poddaje się takiej obróbce, jest to naprawdę świetna alternatywa dla szlifierki. Oczywiście, jeżeli ktoś posiada szlifierkę, no to łatwiej i precyzyjniej jest wygładzić te krawędzie właśnie na niej. I tak się właśnie prezentuje nasza część na tuleję po wyrównaniu i wygładzeniu wszystkich krawędzi. Możemy teraz przejść do zakręcania naszej tulei na imadle lub jeśli ktoś posiada oczywiście na odpowiedniej kształtce. Chodzi nam po prostu o to, by nadać jej taki kształt litery U. Następnie już na bitni kowadła starałem się wszystko złożyć w całość i zawinąć tuleję do końca. I w tym przypadku ja zawijam na styk, czyli krawędzie materiału na szwie tulei nie będą na siebie nachodzić. Dobra, słuchajcie, mamy tuleję już wyklepaną. To jest tuleja zrobiona na styk, tak jak widzicie, tutaj o, że ona na siebie nie nachodzi. Doszedłem do wniosku, że chyba trochę za grube ścianki zrobiłem. No ale to żona będzie biceps sobie trenować w takim razie, jak będzie nią pracować. Może być trochę ciężka, no ale nieważne. Ważne, że jest. I teraz jak będziemy pracować dalej? Z tego będziemy kuli ostrze, z tej części, która jest tutaj po tej stronie tulei. I co? I będziemy ją zaginać w tą stronę. Nie w tą stronę, tylko właśnie w tą stronę. Bo jakbyśmy zaginali ją w tą stronę, czyli tak jakby w stronę szwu tej naszej tulei, no to byśmy nadkładali trochę materiału, no bo musiałbym to najpierw przejść przez całą jakby wysokość tulei, żeby zacząć się ostrze. A tu jak odegniemy, no to praktycznie od razu przejdzie tego ostrza, no i myślę, że też będzie estetycznie wyglądać niż w ten sposób. Też pozwala to wtedy temu kijkowi, który tutaj przyjdzie, przejść trochę dalej. No. Także tuleję mamy zrobioną. I teraz przejdziemy do rozklepywania ostrza. Będziemy najpierw pracować tu, żeby wyprofilować te górki, które tutaj mamy, bo chcę, żeby ona była taka bardziej prosta, choć tak też będzie fajnie wyglądać, no ale to zobaczymy, jak wyjdzie. No i sobie oczywiście ją zwęzimy do końca, tak żeby była w miarę zaostrzona. Czyli jak będzie tak stała, tu będzie najwięcej materiału, tutaj najmniej na samym końcu. Także no, przechodzimy do tego, ja ją jeszcze trochę poszerzę i myślę, że będzie fajna. Nie za szeroka, bo u nas grządki na ogródku są dosyć wąskie, więc lepiej, żeby była wąska i żeby dwa razy przejechać, niż za szeroka i wtedy nie będzie można nią wygodnie pracować między tymi rzędami warzywek. Także no, przechodzimy do kucia tej części, czyli ostrza naszej motyki.
Kucie naszej roboczej części zaczynamy od rozkucia tych wybrzuszeń, jakie powstały podczas separowania części roboczej na prasie. Następnie, tak jak w przypadku tulei, przechodzimy do rozkuwania wzdłuż i wszerz naszej części roboczej do uzyskania pożądanego kształtu. Pamiętamy o tym, by kontrolować kształt poprzez kucie materiału w pionie. Chcemy, by grubość naszej części roboczej zmniejszała się ku końcowi. I tak oto wygląda nasza odkuta, gotowa część robocza. Teraz przejdziemy do zaginania naszej motyki i zrobimy to na krawędzi kowadła, kontrolując tym samym, by nam podczas tego wyginania ta część robocza się nie pogięła na boki. No i właśnie bok kowadła świetnie się sprawdza w takiej roli. Następnie przechodzimy sobie do odprężania naszej motyki, czyli doprowadzamy jej do temperatury mniejszej niż temperatura hartowania i pozostawiamy do wolnego ostygnięcia, najlepiej w perlicie czy wermikulicie. Słuchajcie, wszystko mamy prawie gotowe. Całość jest już odkuta, oszlifowana i zagięta. Naniosłem też swoją puncę tutaj, żeby było wiadomo, co za majster to zrobił. Co teraz zrobimy? To już odpuściliśmy, znaczy odprężyliśmy, czyli będziemy mogli przejść do hartowania. Ja przed hartowaniem jeszcze wyrównam tą krawędź, bo ona się tutaj podczas kucia po prostu tak znierównała. I przeszlifuję to z tej strony i z tej strony, czyli z przodu i z tyłu, tak by podczas odpuszczania widzieć, jaki kolor przybiera, jaką barwę nalotową przybiera stal. No i też ona będzie taka lekko ostra do przecinania tych chwastów i korzeni. Ze sprężynówki zobaczymy, jak ona się dobrze zahartuje, bo jak się dobrze zahartuje, to będzie można nią spokojnie nawet drewno rąbać. Także zobaczymy, więc przechodzę do szlifowania i do hartowania, i do odpuszczania, i później będę pokazywał, jak takim cudeńkiem się pracuje w ogrodzie. Na szlifierce prostujemy sobie krawędzie motyki oraz zaoblamy te boki części roboczej, ponieważ ostre krawędzie przy pracy w ziemi mają większe ryzyko, żeby po prostu popękać.
Po szlifowaniu przechodzimy do hartowania w rozgrzanym wcześniej oleju w temperaturze odpowiedniej dla hartowanego materiału. Obserwujemy barwę nalotową stali po hartowaniu i czekamy, aż przybierze taki ciemnobrązowy, a nawet fioletowawy kolor. Zostało nam na koniec wszystko przeszlifować na papierze o wyższej gradacji i wykończyć szlif na pasie z włókniną. Jeszcze tylko pozostało przeszlifować nasze przyszłe stylisko oraz opalić je palnikiem, by nadać taki fajny kolor, ale też zaimpregnować. Dobra, haczka, dziabka, chwastowniczka, zwał jak zwał, gotowa. Wszystko mamy już zrobione, zahartowane, wyszlifowane, rączka zrobiona z jesionu, jest opalona tą opalarką, po prostu zwykłym palnikiem gazowym, taką butlą jak do rozpalania grilla. Ona dzięki temu nie będzie nam tak się psuć, nie będzie butwieć to drewno, ono jest fajnie zaimpregnowane w tym momencie, no i ma taki jakiś jednolity kolor. Co do samej haczki, no to jak widzicie, wyszlifowana tutaj, żeby nie stawiała oporu, też żeby wyglądało to, no ona byłaby w 100% funkcjonalna, nawet gdybyśmy tego nie szlifowali, ale chciałem, żeby wyglądało trochę ładniej. Kilka słów na temat tulei. Dzięki temu, że to jest tuleja, to możemy wybić ten trzonek, wsadzić dłuższy, może mieć 2 metry, może mieć metr, w zależności do czego będziemy jej potrzebować, do jakiej roboty. Gdyby to była cięższa robota, to można wywiercić tutaj u dołu dwa otwory na gwoździki, żeby ją bardziej tutaj osadzić mocniej, żeby ona nam nie wyleciała, ale jeżeli dobrze nią się postuka i osadzi, to do takich lekkich prac powinna wystarczyć w zupełności. Także co? Nie trzeba było jej robić ze stali sprężynowej oczywiście, ale ja chciałem, miałem akurat taki kawałek. O tyle fajnie, że ona dłużej posłuży, że się nie będzie niszczyć. No może pęknąć, jeżeli uderzy w jakiś kamień, no bo to oczywiście nie jest niezniszczalna stal, czym twardsza, tym łatwiej pęka. Ale powinno być wszystko w porządku, bo odpuściłem ją na tyle mocno, że co najwyżej właśnie się zniekształci.
Czyli ona jest zahartowana, ale dosyć mocno odpuszczona, no to nie potrzebujemy wielkich twardości, to nie siekiera, ani nóż. Także no, mam nadzieję, że Wam się podobał taki prosty projekt, użytkowy, nie żaden z kosmosu, tylko taki, że będziemy tego używać na co dzień. Mam nadzieję, że kogoś zainspiruje taki filmik do tego, żeby mógł robić narzędzia do użytku domowego dla siebie, czy dla współdomowników, czy dla rodziny. Więc tak, mam nadzieję, że więcej się takich filmików pojawi, które będą takie użytkowe, bo to też stawia kowalstwo w takim jakimś innym świetle, fajniejszym niż tylko jakieś ekstrawaganckie noże czy rzeczy tak naprawdę, których się nigdy nie używa. Także co? Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie zadawać pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Można tam pisać pytania, można prowadzić dyskusję, można też do mnie napisać na Instagrama. W ogóle zapraszam do odwiedzenia moich social mediów, Instagrama, Facebooka. No i oczywiście do obejrzenia innych moich filmików na YouTubie, jeżeli Was to zainteresowało. A ja Was żegnam, dziękuję za oglądanie i trzymajcie się ciepło.